Przed nami zadanie dziesiąte i jedenaste. I teraz mamy sobie tutaj w zadaniu dziesiątym powiedzieć, który układ równań jest interpretacją geometryczną tego rysunku. Więc tak, popatrzmy na te odpowiedzi, które mamy podane. W odpowiedzi A obydwie proste, obydwie funkcje mają współczynnik a ujemny, bo jest minus x i minus dwa x, czyli mamy współczynnik ujemny. Jeżeli mamy obydwa współczynniki ujemne, oznacza, że obydwie te funkcje będą malejące. Natomiast z rysunku widzimy, że jedna z tych funkcji jest rosnąca, druga malejąca. Więc to na pewno nie będzie poprawna odpowiedź. Patrzymy sobie dalej. Tutaj mamy dodatnią ujemną, to by się zgadzało. Tutaj w odpowiedzi C mamy teraz sytuację, w której mamy dwie odpowiedzi dodatnie. Współczynnik A jest dodatni, czyli powinniśmy na rysunku widzieć dwie funkcje, które będą rosnące. Natomiast my widzimy funkcję znowu rosnącą i malejącą. Czyli odpowiedź C też odrzucamy. No i później spojrzymy tutaj. Minus x i dwa x, czyli jedna jest rosnąca, druga malejąca. I teraz którą z tych odpowiedzi wybierzemy? Patrzymy sobie teraz i funkcja, która jest funkcją rosnącą, czyli ma współczynnik dodatni, przecina oś y w punkcie minus jeden. Wiemy z zapisu y ax plus b, że b, czyli to, co stoi poza x w zapisie funkcji, to jest punkt przecięcia z osią y. I teraz funkcja rosnąca będzie miała a dodatnie, natomiast b widzimy, że będzie równe minus jeden. No to szukamy z tych dwóch funkcji, która z nich ma a dodatnie i jako b minus jeden. I jest to ta funkcja. dwa x minus jeden, a dodatnie minus jeden. Czyli poprawna będzie tutaj odpowiedź, odpowiedź D. I widzimy też, że funkcja malejąca, która ma minus x, powinna przecinać oś y w punkcie dwa i tak też jest na rysunku. Czyli utwierdzamy się w tym, że poprawna powinna być odpowiedź D. Sprawdźmy sobie jeszcze C, yy, znaczy odpowiedź B. W odpowiedzi B funkcja, która jest rosnąca, przecina w punkcie minus dwa. No to widzimy, że na rysunku jest to niezgodne. I funkcja, która jest malejąca, przecina w punkcie minus jeden. Widzimy, że też się nam to nie zgadza, więc tą odpowiedź też na pewno możemy wykluczyć. I utwierdzamy się w tym, że poprawna jest odpowiedź D.